Witajcie, dziś chciałbym wam zaprezentować Land of War, grę, która przedstawia sam początek II wojny światowej, coś, czego zazwyczaj w innych grach nie znajdziemy. Wcielimy się tutaj w zwykłego polskiego żołnierza, który od pierwszych dni wojny będzie walczył z niemiecką inwazją. Materiał ten nie jest typową recenzją, a raczej pierwszymi wrażeniami z gry. Recenzja pojawi się pewnie po premierze gry, która planowana jest 27 maja, gdy uda mi się ograć już całą grę. Na wstępie chciałbym jeszcze podziękować MS Games, które pozwoliło mi, udostępniło mi klucz do wersji prasowej i mogłem ograć grę przed premierą, także dzięki wielkie. Co wyróżnia Land of War na tle innych gier? Przede wszystkim to, co wspomniałem na początku. Jesteśmy tutaj zwykłym polskim żołnierzem. Wcielamy się w Piotra Kowalskiego, który będzie walczył z Niemcami na początku wojny. To jest już temat, którego raczej inne gry nie poruszają. Będzie nam dane walczyć m.in. w przestworzach czy na gąsienicach. Będziemy mogli poużywać sobie trochę polskich pojazdów, czego też w zbyt wielu grach nie ma. Jeżeli już się pojawiają, to głównie za sprawą modyfikacji. Będzie tutaj też polskie uzbrojenie, zarówno te, które istniało, ale też twórcy opisują, że będzie tutaj też kilka broni, które istniały tylko na papierze. Było tylko kilka konceptów, także to też według mnie jest plus. Te, które były dopiero projektowanie. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak wcielić się w głównego bohatera Piotra Kowalskiego i przywitać Niemców polską gościnnością.
Dzięki bohaterstwu naszych żołnierzy napór wroga został spowolniony. Nasi przeciwnicy są wyraźnie zaskoczeni oporem, jaki napotykają. Dostaliśmy informację o polskim oddziale na terytorium III Rzeszy. Nie jesteśmy pewni, w jaki sposób tam się znaleźli, ale zamierzamy wykorzystać ich położenie. Ich głównym celem będzie odbicie jeńców z rąk przeciwnika. Przeprawa nie będzie jednak prosta. Więźniowie są przetrzymywani wewnątrz bunkrów będących częścią okopów, a niemieccy żołnierze mogą czyhać za każdym rogiem. Atak na tę pozycję musi być skoordynowany. Część oddziałów zaatakuje od strony okopu, a w tym czasie reszta będzie prowadzić akcję dywersyjną. Ryzyko wielkie. Nie możemy jednak zostawić naszych.
Jakie były moje pierwsze wrażenia z gry? Z pewnością pozytywne i od nich w sumie zacznę. Pierwsze, na co zwrócicie uwagę po odpaleniu gry, to broń, która jest odwzorowana bardzo dokładnie, całkiem przyjemnie, zwłaszcza feeling, odczucie broni.
Ruszyłem wraz z grupą w głąb okopu.
Tutaj nie pobiegniemy sobie z nią, jakby ważyła 5 deko, czuć, że ta broń waży, ma swój ciężar, odrzut i potrzebuje chwili na przeładowanie.
Początkowo szło nieźle, ale niedługo później wpadliśmy w zasadzkę.
Ja osobiście grałem z wyłączonym przeładowaniem automatycznym, co dało mi się parę razy we znaki, bo zapomniałem samemu przeładować i wychylałem się na przeciwnika z pustym magazynkiem.
Ja i moje pieprzone szczęście. Otoczyli nas! Musimy się przebić!
Ten feeling, odczucie, ogólnie praca tej broni, czuć, że tutaj ekipa dołożyła starań i naprawdę jest to całkiem fajnie odwzorowane.
Uważaj!
W wersji prasowej gry otrzymaliśmy tylko jedną misję do ogrania, która dzieje się w okolicach wsi Mokra, w zasadzie to w okopach, więc za wiele krajobrazu nie udało się zobaczyć. Drugie, na co zwróciłem uwagę, to jest właśnie jakość grafiki, która przedstawiona jest w grze. Naprawdę widać, że drugie, na co zwróciłem uwagę, to jakość grafiki, którą ta gra przedstawia. Po prostu wygląda ona miodnie, zwłaszcza biorąc pod uwagę studio MS Games, które nie należy do dużych, zajęło im to sporo pracy i widać tutaj wykonany kawał dobrej roboty, bo w sumie Nie grałem może na jakichś turbo ultra ustawieniach, z tego co patrzyłem ustawienia, to tam udało się ustawić wysokie, coś w ten deseń i naprawdę widać, że to kawał dobrej roboty jest to wsadzone. Wygląda naprawdę wyżyłowane na maksa tyle, ile można było, więc gra naprawdę wygląda całkiem. W polskiej wersji językowej możemy usłyszeć m.in. znane nam głosy Mirosława Zbrojewicza czy Jacka Rozenka. Tak, główny bohater mówi głosem Geralta. Ciekaw jestem, czy to było specjalne zagranie twórców, czy po prostu przypadek. Tak jak ja osobiście nie przepadam w sumie za dubbingiem, no szczerze powiedziawszy, bardzo często dubbing jest po prostu potraktowany po macoszemu, to tutaj wykonany jest on naprawdę bardzo dobrze i wcale uszy nie bolą, a nawet jest przyjemnie.
Świetna robota, Kowalski. Panowie, zabezpieczyć stanowisko.
W sumie w końcu, gdy wcielamy się w polskiego żołnierza, to przydałoby się, żeby dubbing był wykonany perfekcyjnie. I tutaj naprawdę jest, po prostu gramy sobie, słuchamy głosu naszego bohatera, czy lektora, czy innych żołnierzy i jest to wykonane naprawdę fajnie, na to narzekać nie mogę.
<laughs> Widzę, że zdążyłem w samą porę z tym gniazdem.
Niestety gra obecnie posiada trochę błędów.
Już myślałem, że jest po nas.
Ale jak zapewnili mnie twórcy, sami pracują w pocie czoła, by jak najszybciej wyeliminować przed premierą.
Jestem twoim dłużnikiem. Przebiliśmy się przez środek okopu resztą oddziału.
Wiadomo, grałem w wersję, można powiedzieć beta, nawet taką lekką alfa prasową.
Chodźcie za mną. Dołączymy do reszty i przegrupujemy się.
Wersja gry, którą mogłem ograć, pochodzi jeszcze z kwietnia, więc mamy maj, chłopaki pewnie z początku kwietnia, także jeszcze trochę się pozmieniało.
Dobra.
Na co mogę ponarzekać?
Reszta naszej drużyny jest na końcu tego korytarza.
Na dwie rzeczy. Pierwsza to optymalizacja.
Piotrek, pójdź im pomóc.
Zdarzyło mi się, że FPS-y spadały i to było czuć, czasami były takie lekkie przecinki.
W bunkrach dalej Niemcy trzymają jeńców.
Na nagraniu może nie będzie tego jakoś mega widać, ale były momenty, w których gra faktycznie się lekko przecinała.
Musimy ich uwolnić. Musimy mieć jakiś transport, by się stąd wydostać. Tym się nie przejmuj.
Ale to jest coś, nad czym można popracować.
Wezmę resztę chłopaków i znajdziemy jakiś wóz.
Ja myślę, że sobie poradzą przed premierą. Zresztą zaraz to będę zgłaszał, ale za to drugi i według mnie trochę ważniejszy problem to jest AI. Przeciwnicy są lekko mówiąc niedoświadczeni. Nie zrozumcie mnie źle. Przez chwilę poczułem się, jakbym grał w Call of Duty 1 czy 2, które w sumie ogrywałem jakieś 2-3 miesiące temu, bo sobie tak sobie powiedziałem, że pogram sobie kampanię wszystkich Call of Duty po kolei i ja w sumie odebrałem to lekko jako plus. Dlaczego? Bo ja jestem człowiekiem nostalgicznym i pierwsze co właśnie jak zacząłem grać i zauważyłem mocną schematyczność w przeciwnikach, to właśnie przypomniało mi się Call of Duty 1 czy 2 i tak zrobiło się lekko nostalgicznie i powiem, że łezka wokół się zakręciła. Jednak problem polega na tym, że przeciwnicy mają przepisane zachowania, przynajmniej taką zwróciłem uwagę, i grają schematycznie. To można też odebrać jako plus, ale również i minus. Przynajmniej tak było w misji, którą ogrywałem. Może w innych będzie to wyglądać całkowicie inaczej, będą się zachowywać może jednak bardziej chaotycznie. Zauważyłem, że część przeciwników po prostu wybiega z prefire'em za jakiś osłon i w sumie to jest lekko mordercze, bo jak sobie zapomnimy o tym, to jest całkiem niezła niespodzianka. Ja osobiście grałem z włączonymi znacznikami nad wrogami, można to sobie wyłączyć i wtedy czasami to może być niespodzianką. Ale warto się wsłuchiwać, bo wtedy słychać, kiedy nadchodzi ten przeciwnik z tą bronią. No i zdarzyło mi się, że przeciwnicy próbowali strzelać, mimo że znajdowałem się w okopie obok. Tak, będąc okop obok, ale to też jest do naprawienia jeszcze. Myślę, że jak to zgłoszę, to chłopaki to ogarną. Lub za grubą ścianą bunkra. Jest taki moment, w którym jeden z naszych kolegów, który przed chwilą wypuściliśmy z więzienia, biegnie, otwiera nam drzwi i gościu z KM-em pakuje, w zasadzie z KM-em, z MG którymś, nie zwróciłem uwagi, który dokładnie MG to był, strzela, no i nasz kolega niestety ginie i później ten strzelec skupia się na nas i jak się ruszamy, to czuć, że on strzela po prostu tak, jakby wiedział doskonale, gdzie za tą ścianą jesteśmy. Pomimo w sumie tego, że mocno grają schematycznie, to i tak kilka razy udało mi się zginąć. Właśnie przez to przyzwyczajenie się do broni i jej lekkości. Tutaj ta broń jest ciężka, ona potrzebuje czasu chwilę, trzeba się przygotować. Najlepiej wychodzi wybieganie za osłon, wykorzystywanie wychylania się. Tutaj to jest bardzo fajnie rozwiązane, takie, wiecie, schodkowe wychylanie się. To jest jeden z lepszych sposobów na przeciwniku. Niestety, to czego najbardziej chyba żałuję, nie dane mi było sprawdzić, jak sprawowały się pojazdy i lotnictwo, które w grze ma oczywiście występować. Będziemy mogli wykorzystać nasze polskie pojazdy i tego mi w sumie, szczerze powiedziawszy, troszkę brakuje, jestem lekko zawiedziony, ale pozostaje mi poczekać na premierę gry i wtedy sobie oczywiście zagram, ogram i sprawdzę, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zrobili to tak, jak zapowiadają, bo jak przeglądałem sobie grafiki koncepcyjne, to wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Podsumowując, gra twórców MS Games ma ogromny potencjał i tutaj nie naginam prawdy, naprawdę ekipa odwaliła kawał dobrej roboty przez te 3 lata produkcji. Jeżeli jesteś fanem FPS-ów II wojny światowej i chciałbyś lub chciała przeżyć okres pierwszych zmagań polskich żołnierzy z Niemcami, to tytuł jest obowiązkowy. Naprawdę, jeżeli lubicie czasy II wojny światowej, tak jak w sumie ja na przykład, to nawet gdybym nie otrzymał, nie mógł tego ogrywać przed premierą, to pewnie skusiłbym się i kupił tą grę, żeby poczuć się właśnie w końcu jako polski żołnierz, żeby można było to, no to sami wiecie, myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Przede wszystkim szacunek dla twórców, że postanowili podjąć ten temat, no dosyć niepopularny, bo chyba po raz pierwszy będziemy mieli tego typu grę. I zaprezentowali nam początek wojny. Oczywiście nie będziemy tutaj się bili z Niemcami tylko na początku wojny, z tego co można wyczytać m.in. na Steamie, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie, myślę, że w komentarzu gdzieś tam podepnę pod spodem. Będziemy mogli walczyć nie tylko na początku wojny, ale też i w późniejszych etapach. Ogólnie na Steamie znajdziecie więcej informacji. Gra, tak jak wspomniałem, premierę będzie miała 27 maja. I ja osobiście zapraszam, jeżeli lubicie FPS-y, tak jak wspominałem, Druga wojna światowa, jest to idealne połączenie tego, czego mi osobiście brakowało. Gry, które zahaczają o II wojnę światową, głównie zaczynają się tam gdzieś na inwazji w Normandii, może gdzieś tam na polach w Moskwie, a ten moment pierwsze dni są bardzo często omijane. No i tak jak wspominałem, w trakcie polskie bronie, polskie pojazdy pojawiają się głównie za sprawą modyfikacji. Jak dobrze pamiętam, to w Battlefield 1942 był taki moment, gdzie Forgotten Hope modyfikacja dodawała polskie pojazdy i była tam nawet chyba ze dwie polskie mapy, jak dobrze pamiętam. Także to jest ten moment, w którym MS Games odwaliło kawał dobrej roboty i udostępniło nam to, czego według mnie brakowało, uzupełniło tą lukę. Także mam nadzieję, że gra będzie dalej rozwijana, że gra odniesie swój sukces, bo według mnie warta jest tego sukcesu. Tak, także dziękuję pięknie za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomogłem. To były moje pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać recenzję i trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo, pa pa.
Powinienem odejść na bezpieczną odległość. Lepiej odejdę na bezpieczną odległość.
Piotrek, szybciej!
Już biegnę.
Podaj rękę.
Dzięki. Mogłoby się wydawać, że samobójczy atak. A jednak nam się udało. Cóż, przynajmniej części z nas. Załadowaliśmy się do ciężarówki i pojechaliśmy połączyć się z naszymi siłami przy wsi Mokra. Taki przynajmniej był plan.